No cześć widzowie! Witam was w 2022 roku. Dzisiaj zagramy sobie razem z widzami, słuchajcie, w pojedynek Skyblocków. Dodam też, że dzisiaj zwycięzca, a właściwie nawet dwóch zwycięzców, wygra sprzęt od Genesis, moi drodzy. Cześć, lubisz tańsze gry? Więc zapraszam cię na G2A, pierwszy link w opisie. Dobra, słuchajcie, zaczynamy, więc biorę szybko lawę, wodę i biorę sobie drzewo moje, czym prędzej mogę tutaj wziąć. I będę wam tłumaczył. Dokładnie gramy dzisiaj Minecraft Event, walki Skyblocków. Więc zebrałem ze sobą widzów, no i gramy dzisiaj w mianowicie 3 rundy, plus jedna bonusowa. Przypominam o kodziku cyfer na Genesis Zone, słuchajcie, z którym macie 10% zniżki. A swoją drogą, jeśli chciałbyś więcej odcinków w tym roku, bo w planach jest, słuchajcie, dużo więcej nagrywek niż w zeszłym roku w grudniu, no to zostaw łapę w górę, no ja myślę, że będzie zarąbiście. Prawie właśnie spadłem, mam kurde strasznie długą przerwę za sobą w graniu w kloce, więc okej. Sadzimy sobie żarcie, no ja bym sobie jeszcze pozbierał trochę więcej drewna na pewno, bo ono przyda nam się dosyć pokaźnie tutaj. W tym styczniu będzie się dużo gier z wami działo, moi drodzy. No i chciałbym, żebyście przychodzili po prostu na streamy na fioletowej platformie, bo będziemy grać właśnie tamte.
Event.
Dobra, jest przy mnie, słuchajcie, Francox, więc mamy kurde bele pierwszego przeciwnika. Ja muszę to rozegrać jak najlepiej, żeby kurde bele nie zdedać czasami. Tak, żeby czym prędzej zdobyć pierwszego skilli. Okej, dobra, jest pierwsze hity, super! Francox, kurczę blade, podlany lawą. No i mamy pierwszego killa, zarąbiście. Dodatkowe jabłca, jak najbardziej na plus. Okej, widzę, że mam plecy, kurde, Bartek granie poszedł mi na plery. Co ja chcę z tym zrobić? W sumie moim zadaniem jest i tak wygrać tutaj, więc zostać jako ostatni gracz. Muszę uważać też na podpalanie, nie? Więc wezmę tego dirta sobie do ręki. Mam go też dlatego właśnie, że słuchajcie, palenie jest strasznie szybkie. Warto o tym pamiętać w razie czego. Więc niekoniecznie bezpiecznym blokiem jest chodzenie po drewnie, nie? Bo w każdej chwili może nam ktoś to podpalić przy użyciu lawy. No i bardzo łatwo spalić. Mamy lawę za darmo, dobra. Zeżrę sobie. Fuck! Kurde bele, no i niestety padłem. Okej, z graczy, którzy nam pozostali, jest na przykład tutaj Nomycik, który znalazł skrzynkę administracyjną, w której ma żelazny miecz. Kozacka sprawa. Z tego co widzę, też znalazł dodatkowo jeszcze hełmik, moi drodzy, więc dla tego gracza na pewno sytuacja jest dosyć, powiedzmy, prawilna. Okej, kolejne przesunięcie bordera. Niechaj ten border się zmniejsza powoli, tutaj wywiera presję na naszych graczach, aniżeli każdy z nich się tutaj poruszy, słuchajcie, bo należy rozpocząć walkę, powiedzmy. No zostało ich już naprawdę, wydaje mi się, niewielu jak na ten moment. Okej, moi drodzy, z tego co widzę, kurczę blade, nasz zawodnik doszedł co prawda do wyspy, aczkolwiek w tym momencie PvP Minecraft. Cóż to jest za miecz? Kamienny miecz enchantowany. Okej, ziomek zrzucił kurde bele przeciwnika. Z tego co widzę, żyje tutaj nadal Steve, którym jest świdek po prostu i wykorzystuje sobie to, że dostał strzały do łuku. No aczkolwiek w tym wypadku nie trafił, chociaż z tego co widzę, ten ziomek kurde bele pozyskał jakoś bardzo dużo strzał, więc prawdopodobnie zaciukał po prostu słabszych graczy, no i miał takie powiedzmy szczęście. No i pozostało nam w sumie trzech zawodników, czyli Fenix, przepraszam, Źle powiedziałem, Feniks i Świnek to jest dwóch ostatnich zawodników w tym momencie. Czyli ten, który z nich tutaj wygra, decyduje o tym, kto przechodzi, słuchajcie, do finału z tych dwóch panów. Ojoj, Świnek, ojoj, ojoj, kurczę blade, prawie się zabił własnym ogniem po prostu. No bo niestety, rozprzestrzenianie ognia jest przyspieszone, słuchajcie, z racji tego, żeby szybciej wyrastały nasiona, żeby można było w jakiś sposób pozyskiwać jedzenie. Także no cóż mogę powiedzieć, słuchajcie, Steveson w finale, no i kurde Feniks w finale. Dobra, mamy Świnka, który bardzo czeka w tym momencie na Feniksa. No i obaj zawodnicy, że tak powiem, idą teraz w górę. No, ciekawe bardzo zjawisko, że tak powiem. Ciekaw jestem, kto z tego wyjdzie finalnie zwycięsko. Musimy też pamiętać, że włączony cały czas jest fall damage między innymi, więc jest to na pewno dosyć duże utrudnienie, moi drodzy. Okej, no i niestety, słuchajcie, Świnek spadł i zginął od upadku, więc w tym momencie Feniks, gratuluję ci bardzo serdecznie. Czemu mi zrzuciłeś zawodnika? Halo, chciałem mu pogratulować. No ale w każdym razie Feniks, słuchajcie, przechodzi do rundy finałowej, więc ten zawodnik będzie mógł sobie, kurczę blade, już na spokojnie zawalczyć o przedmioty do wygrania. Gratulujemy bardzo serdecznie przejścia pierwszej rundy eliminacji. Dobra, runda numer 2 i ja gram po raz kolejny, słuchajcie. Generalnie zapomniałem wam wspomnieć, co się stanie, jeśli ktoś wygra jedną z rund. Ponieważ, jak widzieliście, w pierwszej rundzie wygrał Feniks. No i sprawa jest taka, że Feniks w tym momencie też gra tą rundę. I jeśli on wygra po raz kolejny, no to w finale jest o jednego zawodnika mniej. No w każdym razie to jest tak, że gramy 3 rundy, słuchajcie, dzisiaj. To jest runda numer 2. No i z każdej z tych rund wybieramy finalistę, który trafia do rundy finałowej, w której będą tylko 3 skybloki. No i generalnie trzecie miejsce nie wygrywa nic. Drugie miejsce dostaje to, co zostanie. No a pierwsze miejsce wybiera sobie z jednej z dwóch nagród między słuchawkami a myszką. I to tak mniej więcej dzisiaj będzie się wszystko prezentowało, więc... Dobra, nie mam jedzenia w tej rundzie. Dobra, więc moim obiektywem teraz takim najważniejszym, takim numero uno, słuchajcie, będzie przejście na cudzą wyspę. No i pozyskanie jego nasion. Ewentualnie pójdę na tą wyspę, na której nie ma nikogo. No i póki nie ma, kurczę blade, tych wędek, pozyskam sobie cudze nasiona. Pog. O, Dame, plecy! No to ja już, kurde, widzę, że nie wygram w tej rundzie. Dobrze, Dexonie, słuchaj, mam tutaj te itemy dla ciebie, proszę bardzo. Oddaję wszystko, co jest jakkolwiek warte. Nie ma za co, mordeczko, pokonałeś mnie, więc niech ci służą bardzo dobrze. No i pozostali gracze generalnie z tego, co widzę, mają szczęście do jakichś tutaj, powiedzmy, uli pszczelich, słuchajcie. O, Dave, to był bardzo zły ruch z twojej strony, mordeczko. Niestety pszczoły w tym momencie cię zatruły. Na szczęście są tylko dwie, więc nie powinno cię to w żaden sposób zatłuc. Aczkolwiek, jeśli wykorzysta to jakiś z graczy tutaj zlokalizowanych, no to myślę, że może być dla ciebie dosyć kiepsko. I każdy z zawodników dostaje, słuchajcie, wędkę. Tak, jest to taki przedmiot, powiedzmy, który pozwoli co nieco tutaj podziałać naszym zawodnikom. Na pewno dużo bardziej zbalansowany niż łuk, aczkolwiek też potrafi napsuć sporo krwi. Mamy więc zawodnika, który postanowił zbudować sobie Skybase, ale nie ma z tym absolutnie dzisiaj żadnego problemu. W tym odcinku może sobie korzystać z takiej strategii.
Jednakowoż, kolego, ja bym raczej uważał, jeżeli ktoś może przypadkiem dostanie jakąś opcję na zrzucenie cię stamtąd. World Border w tym momencie zmniejszy się dosyć znacznie, bo całkowicie o połowę zmniejszymy border, tak żeby pozostali gracze też ruszyli powiedzmy już do akcji i toczyli między sobą pojedynki. No z tego co widzę, kot wyszedł z interakcją, w tym jednak czasie Feniks, kurde, ale zgarnia kolejne dwa kile. No ten zawodnik, jeśli teraz wyeliminuje jednego przeciwnika, będzie miał gwarantowaną jedną nagrodę na pewno, więc musimy, słuchajcie, bacznie go tutaj obserwować, czy po raz kolejny nie wykosi całej swojej konkurencji z tej areny. No i mamy cios od pleców. Oh my godness, moi drodzy, jest tutaj próba przejścia gdzieś nad Kemyca, który tutaj ładnie się ustawił na niższej pozycji, która, no, generalnie nie dawałaby mu zbytniej przewagi, aczkolwiek w tym momencie zrzucił przeciwnika prosto w lawę i Kemyc zgarnął killa. Gratuluję, Kemyc, to było bardzo dobre, aczkolwiek w tym momencie Feniks wjechał na plecy i bardzo zawodowo wykluczył Kemyca z rozgrywki. Dobra, został nam tylko z tego co widzę Feniks i polecam, tak? Czy ja dobrze myślę, czy Feniks został wyeliminowany? Nie, z tego co widzę Feniks w dalszym ciągu żyje. No i trzyma się całkiem kurczę blade nieźle, więc został tylko on i ten polecam u góry, który próbuje go z tego co widzę wziąć na wędkę w tym momencie. No i muszę po raz kolejny uruchomić border, bo nic się nie dzieje po prostu. Dobra, z tego co widzę Feniks będzie próbował wejść do góry do naszego zawodnika. No, powiem wam tak, no ja sam osobiście czuję się w tym momencie bardzo przerażony, bo po raz kolejny może wygrać Feniks. To oznacza, że zostanie nam już tylko jeden slot dla finalistów, słuchajcie. Więc może być dosyć ciężko, powiedzmy. <clears throat> Ja osobiście w tej chwili kibicuję polecam, nie? Żeby tak szczerze mówiąc Feniksa zrzucił. Czym więcej zawodników, tym lepiej, moi drodzy. No aczkolwiek tutaj mam jakaś wędka, kurczę blade. Zarzucona kiepska, okej. No nie wiem, czy z tej wysokości możecie ze sobą prawidłowo rywalizować, moi drodzy. No z tych bloków złota wiadomo, że Feniks raczej nie skorzysta. No aczkolwiek, jak to wygląda z jego perspektywy? No tutaj się widzę, budowanie w górę jest w dalszym ciągu. Mamy skrzynię z przedmiotami. Całkiem niezła ta skrzynia, nawiasem mówiąc. Okej, widzę, że strzały tutaj zostały wzięte, aczkolwiek, kurczę blade, ta strzała to nie była za dobra. No i co powiem, moi drodzy, zawodnik zablokował prawie wszystkie wody. No i niestety zrobił sobie bardzo dobrą w tym momencie, powiedzmy, sytuację, w której trzyma higher ground. Trzyma tutaj bardzo dużo bloków. No cóż powiem, Feniks, kurczę blade. Oj, prawie, moi drodzy, prawie wyciągnięty w tym momencie Feniks. Okej, World Border, no my się sobie jeszcze uruchomimy go troszeczkę. Do tych 10 kratek sobie zmniejszymy w ciągu 30 sekund. No i Feniks zleciał, aczkolwiek to nie jest jeszcze jego śmierć. Już myślałem, że tutaj fall damage zadziała i moi drodzy, polecam, został zwycięzcą drugiej rundy i przechodzi już na pewno do finału. Ale przed nami jeszcze jedna runda eliminacyjna. Dobra, dobra, lecimy, kurczę blade, lecimy. Ua, ostatnia kwalifikacyjna runda, moi drodzy! Teraz pytanie jest, czy uda mi się tym razem dostać. Dobra, jest pierwszy cobblestone, jak wygląda sytuacja? Za mną Cubix się tam podpala lawą, bardzo dobrze. To jest dla mnie dobra okazja. Dobra, Stevens przede mną gdzieś. Obok mnie Ewiowix, nie wiem, kurczę blade, jak go tutaj nazwać. No i muszę się postarać, słuchajcie. Muszę się teraz w tym momencie postarać, bo to jest ostatnia runda, w której ja gram. Po raz kolejny dostaniemy w tym momencie, słuchajcie, wędki, więc musimy się naprawdę skupić na tym, żeby cokolwiek wyciągnąć z tej rundy. Albo mogę jeszcze zrobić lepszą rzecz, czyli wejść sobie tutaj. Okej, siema mordo. Siema, o kurde bela, ale mnie tutaj zaskoczył teraz. Dobra.
Szybkie i taktyczne rozlanie lawska. Może lepiej z tej strony będzie rozlać, kurde. Dobra, pali się drzewo. Jest wpyte, jest wpyte, moi drodzy. Dobra, mamy to. Mamy to, kurde bele, wypływa. Dobra, jest dwa! O, dejm, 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 szybko woda. Dobra, zbieramy wodę jego. Dobrze jest? Dobrze jest, kurde, już nie wejdzie do góry. Dobra, jakaś sadzonka maybe, kurde, ten. No już nawet drewna nie mam skąd pozyskać, okej. Steve'ek na mojej wyspie, Steve'ek na mojej wyspie. O kurde, no i dostałem po dupce od Steve'a, no nie, więc ja, słuchajcie, do finału niestety nie przechodzę. Steve'ek, trzymaj moje itemy. Ja zaczynam za to spektować wszystkich zawodników, słuchajcie. Kolejni zawodnicy, z tego co widzę, próbują się wybić nawzajem. No niestety, ja zagrałem bardzo defensywnie, chciałem najpierw ogarnąć sobie rzeczy, no i to mnie tak naprawdę zgubiło hajsik i gratuluję, kurczę, pokonania przeciwnika. Więc każdy z zawodników dostał w tym momencie fishing rod. No i zobaczymy, słuchajcie, co z nimi oni tak naprawdę zrobią. Proszę moderację o nieprzeszkadzanie zawodnikom. Halo, przepraszam bardzo, co to ma być? Czemu user ma imprka na smyczy? Tego to ja nie wiem. W ogóle czemu on jest... Boże, z czego to jest Brawl Stars? Napiszcie mi w komentarzu, co to jest za gra, kurczę. Dobra, <laughs> nieznajomy XYZ. Ła, bardzo niebezpieczny zawodnik, słuchajcie, zbliżający się do środka. No i zawodnik dosyć mocny i niebanalny, że tak powiem, czyli Kubos, moi drodzy. W dalszym ciągu żyje. Z tego co widzę, Feniks już odpadł, ale jest jeszcze polecam, więc dalej jest szansa, że któryś z nich będzie miał gwarantowaną nagrodę, powiedzmy. W sensie wtedy obaj chłopaki, Feniks i Polecam, mają gwarantowaną nagrodę w kolejnej rundzie. Wtedy już tylko decydują o tym, kto wygra co tak naprawdę, ponieważ zwycięzca taki ogólny wybiera między dwiema nagrodami sobie. Na drugie miejsce dostaje to, no co pozostanie, powiedzmy. Więc cóż możemy teraz powiedzieć? No Diatomik, Sandsban, no i ten trzeci zawodnik polecam na dole jest kurczę blade tutaj. Fall Damage jest na pewno przeciwnikiem wszystkich z tych graczy. No i w tym momencie, oh damn, wędka naszego zawodnika powędrowała na dół niestety. Więc no nie gratulujemy, aczkolwiek tutaj będzie jakiś kontratak ze strony Diatomika prawdopodobnie. No i mamy wskok na głowę, kurczę blade. Mamy killa dla Diatomika. No i pytanie, słuchajcie, kto stąd wyjdzie jako zwycięzca? W momencie, kurde, polecam, wjechał w Cubixa. I moi drodzy, polecam został wyeliminowany, więc wiemy, że na pewno w tej rundzie wyłonimy trzeciego finalistę, który zawalczy o nagrodę, bądź też jej brak. Okej, mamy próbę wiadra i to było fenomenalne w wyniku Diatomika. Z tego, co zrobił, kurczę blade, prawie tego gracza zaciukało, aczkolwiek wielkim fartem złapał się tutaj na blok, dzięki czemu nie spadł do Voida. Niesamowite. Kubos, Diatom, słuchajcie, i nasz trzeci zawodnik, którym jest Alex, Konybot, więc no kurczę blade, że tak powiem, dwóch mocnych zawodników i trzeci gracz Zagadka, który ma na pewno dużo szczęścia, jeśli o to chodzi. I mamy drugie złowienie i <laughs> nasz zawodnik spadł do Voida, słuchajcie, i to już definitywnie. Także teraz albo wygra Diatom, albo wygra Kubos. Jeden z tych dwóch przejdzie do finału. Okej, gdzie jest Cowboys? Gdzie jest Cowboys? On jest gdzieś tutaj. Oho! Mamy dwóch zawodników, moi drodzy, i Diatom przechodzi do rundy finalnej. A więc my za chwilę słyszymy się w rundzie, gdzie trzech naszych zwycięzców zawalczy o to, kto wygrywa główną nagrodę, kto nagrodę pocieszenia, a kto nie wygrywa nic. Grande finał, słuchajcie, i trzech ostatnich zawodników. Feniks, Polecam i Diatomix Ram.
Który z nich zwycięży? Możecie obstawić w komentarzu. Czy wszyscy jesteście gotowi? Wystartowali, słuchajcie, więc naszych trzech zawodników w tym momencie ruszyło do walki. No i wszystko się tak naprawdę okaże. W tym momencie oczywiście ja też daję od razu fishing rod, żeby mogli go wykorzystać. No jak wspomniałem, jest, słuchajcie, trzech zawodników. Trzecie miejsce, czyli pierwszy, który zginie w tej rywalizacji, nie wygrywa nic. Drugie miejsce dostaje to, co zostanie, a pierwsze miejsce wybiera między słuchawkami, a między myszką. Jeszcze pragnę wspomnieć, słuchajcie, że nasz sprzęt, który mamy w tym odcinku, został ufundowany przez firmę Genesis, gdzie na genesiszone.com czy pl, nie wiem. Możecie w każdym razie kupić za 10% mniej ceny, słuchajcie, wpisując kod CYFER. Tak, polecam sobie wpisać kod CYFER, macie wtedy 10% zniżki. Okej, z tego co widzę, Feniks objął sobie strategię bardzo ciekawą, słuchajcie, ponieważ w tym momencie <laughs> zaczął po prostu najnormalniej w świecie skopywać swoją wyspę. Zawodnik za to polecam jest wielkim znakiem zapytania, bo nie wiemy kompletnie nic o nim. No i tutaj prawie nam Feniksa, kurczę blady, zrzucili. Dwie wędki, że tak powiem, na jednego zawodnika. Jest to niebezpieczne, bo jeśli Feniks na chwilę opuści shifta w tym momencie, może polecieć w void. Diatom podpalił się od własnego drzewa. Ojojku, przypominamy, że drzewa od lawy bardzo szybko się podpalają. Mamy Diatoma na krawędzi, który próbuje podkopać Feniksa. Okej, mamy to! Feniks zrzucony w Voida! Oh man! Polecam, zrzucił Feniksa. Że tak powiem, w tej sytuacji Diatom został trochę słabiej, ponieważ nie ma ani drzewa, ani nic. A polecam zaczął skopywać swoją wyspę i moi drodzy, to będzie cios! Kto pierwszy walnie cios, to jest screenshot. Oh my goodness, moi drodzy. Dobrze, zrobiłem więc wam screenshota. Więc możecie kontynuować pojedynek między sobą, moi drodzy. I tak obaj wygracie coś na pewno. Więc pytanie tylko, który z was zdecyduje na tym, co chciałby dostać. Diatom, z tego co widzę, podjął tutaj higher ground. Próbę zagrania wędką, która prawie się powiodła. Polecam, bardzo blisko krawędzi opadł. Aczkolwiek tutaj, słuchajcie, wędka, że tak powiem, za wędkę jest grana. No i sytuacja dosyć niejasna. Co tutaj się dzieje? Nasi gracze wymieniają się bardzo często miejscami. Próba zarzucenia wędki niestety nie powiodła się w tym momencie. Diatom przebiegł na wyspę przeciwnika. No i przy okazji mamy też higher groundzik ze strony polecam. Diatom za to cały czas się tutaj bunkruje. No jest to, że tak powiem, zagranie na czas. No, polecam, widzę, że stara się podejść tutaj jak najbezpieczniej, tylko jest, kurczę blade, możliwe, żeby złapać swojego przeciwnika. No i używa do tego też pół bloków, żeby się przemieszczać, bo na pewno tutaj z blokami nie jest za ciekawie. Nie miał czasu na zbytnie zbieranie ich. Więc no cóż, jestem sam ciekaw, słuchajcie, który z nich tutaj zwycięży i który z nich wybierze jaką nagrodę, szczerze mówiąc, bo pierwsze miejsce, pamiętajcie, ma wybór, na drugie dostaje to, co zostanie. W tym momencie polecam złapany na rogu, no ale nadal się tutaj nic, kurde, bele nie zadziało większego. Oho! Moi drodzy, gołąb się zrespił i uderzył polecam w plecy i w ten sposób Diatom wygrał. No niestety, moi drodzy, gratulujemy Diatom. Okej, więc wy dwaj zajęliście dwa finałowe miejsca i uwaga, powiem wam już, co macie do wyboru, a właściwie co ty masz do wyboru, bo ty, polecam, jak rozumiesz, dostajesz to, co pozostanie, więc mam nadzieję, że obaj jesteście na naszym Discordzie, którego polecam swoją drogą w opisie. What? Okej, nie wiem. Diatom, czyli czy ty jesteś pewny, co byś chciał z tych nagród? Ja już je wyciągam i powiem wam dokładnie, co mam. Więc w tym momencie mam tutaj dwie nagrody od Genesis, mianowicie słuchawki i myszkę. Myszka to jest Zircon 550. Myszka gamingowa ważąca 90 gramów, czyli bardzo lekka myszka bezprzewodowa. Na po drugie mamy, słuchajcie, słuchawki Neony 200 RGB. Słuchawki dla Diatoma. Okej, Diatom wygrał słuchawki, polecam, rozumiem, że wygrałeś myszkę, więc bardzo serdecznie Ci gratuluję zwycięstwa myszki drugiego miejsca w tym evencie. Wam dziękuję za oglądanie, pamiętajcie o zostawieniu łapy, suba na tym kanale. Słuchajcie, widzimy się na kolejnym evencie. Życzę każdemu miłego dnia, do zobaczenia. Cześć!